Dzień dobry Państwu, witam sympatyków i kibiców piłki nożnej po meczu Sarmacja Będzin Niwy Brudzowice. Jak wiemy, wynik 0-0. Mamy przed sobą trenera Sarmacji Będzin, pana Pawła Gasika. Panie trenerze, bardzo proszę króciutko o tym meczu, bo wiemy, że nerwowy, ale 0-0, zajmujemy szóste miejsce, Niwy Brudzowice siódme, 31 punktów mamy, Niwy 30. Także no takie dwie drużyny w pośrodku tabeli. No i taki mecz właściwie właśnie na remis. Bardzo proszę, panie trenerze.
Znaczy ja powiem w ten sposób. Jestem bardzo zadowolony z tego remisu. Przed meczem myślę, że wziąłbym go w ciemno. I mecz zakończył się remisem. Zdaję sobie sprawę, że dla kibiców mógł być to mecz średnio atrakcyjny. Natomiast no, my mamy swoje cele, tak? Mamy bardzo ważny tydzień. Mieliśmy dzisiaj...
Wejdę w słowo, panie trenerze, bo tak widzę na ławce rezerwowych 5 zawodników z pierwszego składu siedziało, ale pan miał cel, w drugiej połowie weszli. Nawet pytałem się, czy to no, mogą wejść, może wejść
No zgadza się, mamy pewien poziom kadry, mamy we wtorek mecz Pucharu Polski z Unią Turza Śląska. Chcieliśmy być maksymalnie przygotowani również pod względem, że tak powiem, wytrzymałościowym po ten mecz i siłowym. W związku z tym no, też musiałem szanować zdrowie zawodników dzisiaj, jeżeli ten mecz ma się odbywać już we wtorek o godzinie 18. W związku z tym no, zagrali troszkę w mniejszym wymiarze czasowym. Cieszę się, odbyło się bez kontuzji, w większości tak naprawdę tam z wyjątkiem jednej żółtej kartki, bez kartek. Zdobyliśmy punkt, więc można powiedzieć bezpośredni nasz przeciwnik, czyli Niwy Brudzowice, które są za nami w tabeli, nic się, że tak powiem, nie zmieniło. Do tego, tak jak powiedziałem, zawodnicy zaliczyli mocną jednostkę, tak bym powiedział, treningową przed tym, co nas czeka we wtorek, bo nie ukrywam, że no chcemy dać sobie maksymalnie, że tak powiem, szansę.
nas czeka.
Zmaksymalizować chcieliśmy te szanse. Wiedzieliśmy, że ryzykujemy sporo, bo mogło się to dzisiaj różnie skończyć. Natomiast skończyło się ok. Do tego kilku młodych zawodników dostało swoją szansę od początku do końca, albo w bardzo dużym wymiarze czasowym. Niektórzy zaliczyli też debiut. Więc była to również szansa dla młodych zawodników. Więc ja jestem w kontekście tego wyniku bardzo, bardzo zadowolony. A czy było warto, to się dowiemy we wtorek.
Mili Państwo, no właśnie tak jak trener wspomniał, we wtorek to jest taki dzień, nie środa, nie sobota i tu zapraszam wszystkich sympatyków, kibiców piłki nożnej, bo to jest taki dzień, gdzie nie ma żadnych meczy. Godzina 18.
18 gramy.
Zapraszam, panie trenerze, dziękuję bardzo i do przodu.
Dziękuję. No, dziękuję.